Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nie słyszę was. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Odpowiedzcie. Super. Słuchajcie, trzy króciutkie informacje dla rodziców na początek. Po pierwsze, to jest nagranie, więc można je odtworzyć w dowolnym momencie. Po drugie, nie uciekajcie jeszcze. O 11 zaczyna się msza święta z Ojcem Świętym, uroczysta, więc będziecie mogli ją sobie obejrzeć, ale po trzecie i najważniejsze, proszę, rozpropagujcie adres tego kanału, kanału parafii naszej, wszystkim, których znacie, którzy mają dostęp do internetu. Niech klikają subskrybuj i taki najważniejszy dzwoneczek. Ten dzwoneczek informuje wszystkich o tym, że pojawiło się jakieś nagranie, a w tym tygodniu będzie bardzo dużo nagrań, bo jest wyjątkowy tydzień i liturgię będziemy transmitować. Liturgię z naszego kościoła, z naszymi księżmi, z naszym panem organistą. To wszystko będzie u was w domu, więc niech jak największa ilość naszych parafian zobaczy to. A może uda nam się jeszcze coś zorganizować dla dzieci. Kochani, dzisiaj dla dzieci coś przygotowaliśmy z księdzem Heniem. Ksiądz Heniu pojawi się za chwilę. A teraz, jeżeli chcecie i oglądacie to prawie na żywo, bo jest to nagranie, to zapraszam na mszę świętą z Ojcem Świętym o 11 jest transmisja, a potem wróćcie do tego nagrania, nie zapomnijcie obejrzeć. No i przede wszystkim to, co mówiłem, wszystkim naokoło przesyłajcie SMS-a z linkiem do tego właśnie kanału, na którym będą się pojawiały nowe, nowe nagrania. Kochani, to co powiedziałem, że jest to nagranie, oczywiście wszystkich zachęcamy do tego, żeby byli w domu i ja też tak naprawdę jestem w domu. <laughs> Nie wierzycie? Zaraz zobaczycie to z drugiego miejsca, jak wygląda to miejsce, gdzie jestem i gdzie nagrywam. Jestem tak naprawdę w domu, a za mną to wcale nie jest kościół, tylko to jest zdjęcie, a ja mam zielone tło. No i, ale żebyśmy się poczuli tak jak w kościele, no to tak właśnie jest. Słuchajcie, taka piosenka, którą znacie i wszyscy ze mną zaśpiewacie. Wielki post, wielki post, zbudujemy razem most. No to śpiewajmy.
Wielki Post, Wielki Post, zbudujemy razem most, most do Ojca, który w niebie czeka na mnie i na ciebie, czeka na mnie i na ciebie. Wielki Post, Wielki Post, zbudujemy razem most, most do Ojca, który w niebie czeka na mnie i na ciebie, czeka na mnie i na ciebie. I razem Wielki Post, Wielki Post, zbudujemy razem most, most do Ojca, który w niebie czeka na mnie i na ciebie, czeka na mnie i na ciebie. Jeszcze raz. Wielki Post. Wszyscy śpiewają, rodzice i dzieci przed telewizorami, śpiewamy głośno. Wielki Post, Wielki Post, zbudujemy razem most, most do Ojca, który w niebie czeka na mnie i na ciebie, czeka na mnie i na ciebie. No dobra, my tu śpiewamy sobie, oczywiście na chwałę Pana Jezusa, ale ksiądz Heniu się niecierpliwi i tęskni za wami, oczywiście, o czym zaraz sam powie. Uwaga, przełączamy się z transmisją do pokoju księdza Henia.
Dokąd idziemy, Puchatku? Do domu, prosiaczku, do domu. Bo to jest teraz najlepsze, co możemy zrobić. Słoneczka kochane, bo jak prosiaczek i Puchatek mówią, czasem trzeba zrobić nic, żeby stało się naprawdę coś. I nie możemy teraz wychodzić z domu. Takie mamy rozkazy, taki to nasz ciężarek. Ale syndrom godziny 11 pozostaje. Bardzo dziwne są te dni, te tygodnie, a zwłaszcza te niedziele, kiedy nie mogę wyjść na schody i was przywitać, zobaczyć, jak przychodzicie do kościoła. Ciągle taka wielka tęsknota, kiedy wróci zwyczajny czas i będziemy mogli znowu na żywo się zobaczyć. A na razie przygotowujemy się do Niedzieli Palmowej. Zaczynam szukać palmy, bo jeszcze nie zrobiłem i sam nie wiem, co może tutaj coś znajdę u siebie.
Nie, z mieczem to chyba nie pójdę. Kostką też rzucę, ani ze świecą, ani z młotkiem wielkim. O! Tyle jest serduszek halabarda. A może z kosą bym poszedł. Ale nie, to się nie nadaje. Nie, nikt się nie nabierze na taką łyżeczkę. <laughs> O, jeszcze jakieś serduszko. Wafelek to na potem, na święta. O, korona by się nadawała. Korona by się nadawała, bo to przecież pamiątka wjazdu Pana Jezusa do Jerozolimy. A Pan Jezus był witany w Jerozolimie palmami, wielkie tłumy wyszły. Zupełnie po królewsku. No właśnie, witali Pana Jezusa po królewsku. Takie wielkie tłumy, taka radość. Ale tak naprawdę korony mu przecież nie dali tej królewskiej. Ale za parę dni, trochę później, włożyli na jego głowę koronę cierniową. A my chcemy powiedzieć Panu Jezusowi, że za żadne skarby, za żadne skarby nigdy nie odstąpimy od Niego i będziemy z Nim wtedy, kiedy jest nam dobrze, kiedy wszystko się udaje, kiedy jesteśmy szczęśliwi, zadowoleni, ale też będziemy wtedy z Nim, kiedy jest nam trudno, kiedy jest nam ciężko, kiedy czasami bardzo słabo sobie radzimy, zawsze z Nim będziemy. Będziemy z Nim zawsze, bo On tak bardzo nas ukochał. Zobaczcie, jak rozkłada ramiona, żeby nas wszystkich przytulić do siebie. I to jest ten święty krzyż i ten znak piękny, który nam mówi o miłości Pana Jezusa do nas. O tym, że każdy ma miejsce przy Jego sercu i w Jego sercu. Pan Jezus kocha nawet te niedźwiedzie dzikie srogie. Pamiętacie? <laughs> A cóż dopiero nas. Takie słoneczka, najmilsze, stworzonka. O, jak tęskno do tej godziny 11. Jak wspaniale będzie, kiedy to wszystko już się skończy, ta cała nieszczęsna zaraza i będziemy mogli znowu wszyscy razem się spotkać. Z tej tęsknoty to aż nawet mój kapelusz się skurczył. <laughs> Ale się doczeka, też się doczeka. Musimy być spokojni, cierpliwi. Wszystko będzie dobrze, doskonale, bardzo dobrze.
No i nie można na nikogo szczerzyć zębów, przewracać ze złości oczami. Trzeba się do każdego ładnie uśmiechać, każdemu życzyć zawsze jak najlepiej, pomagać sobie nawzajem, wspierać się. No i nasze ulubione słowo oczywiście, trzeba się o siebie nawzajem troszczyć. A jak podołamy, to znaczy jak damy radę, to wtedy będziemy mogli usiąść i głośno się śmiać. A na koniec ja. I chociaż nie możecie przychodzić, bo nie możecie teraz, nikt nie może, to chciałem wam powiedzieć, że zawsze na was czekam, tęsknię mocno, wypatruję, wyczekuję. No a na koniec chciałbym wam powiedzieć smacznego popołudnia i miłego obiadku. Bye!
No i wracamy z naszą transmisją, jak było u księdza Henia w pokoju. Fajnie, nie? Tyle różnych pomocy naukowych zgromadzonych w jednym miejscu. Pewnie też uczycie się znakomicie przez internet. No to jeszcze przez internet chwilę zostańcie z nami i zaśpiewamy sobie wszyscy razem, razem z rodzicami, taką pieśń, która bardzo fajnie wychodzi nam w kościele. W ciele Chrystusa. Bardzo fajnie zawsze nam wychodzi. Jeszcze myślę, że na koniec transmisji podłączę jedną z piosenek z zespołu TERAZ, dlatego że no nie udało nam się jeszcze nagrać razem w taki sposób, jak to robię teraz, żadnej piosenki, ale już o tym myślimy, bo tak samo cały zespół się za wami stęsknił. Więc do zobaczenia w takim razie w następnej prezentacji albo transmisji. Zobaczymy. Ten tydzień będzie bardzo ważny, a teraz zaśpiewajmy sobie razem. W ciele Chrystusa tworzymy jedno, chociaż tak wielu nas jest. W ciele Chrystusa tworzymy Jedno, chociaż tak wielu nas jest. Jeden duch, jeden duch, jedna wiara, jedna nadzieja w nas jest. Jeden duch, jedna wiara, jedna nadzieja w nas jest. Jeszcze raz. W ciele Chrystusa, nie słyszę was, tworzymy jedno, śmiało, chociaż tak wielu nas jest. Sąsiedzi słyszą? W ciele Chrystusa tworzymy jedno, chociaż tak wielu nas jest. I razem. Jeden duch, jeden duch, jedna wiara, jedna nadzieja w nas jest. Jeden duch, jeden duch, jedna wiara, jedna nadzieja w nas jest. Kochani, zespół TERAZ jest na stronie TERAZ, teraz-gra.pl. Zajrzyjcie tam, a teraz jeszcze jedna piosenka właśnie w wykonaniu całego zespołu. Do zobaczenia, cześć, z Bogiem!
Dla ciebie będę skakał, będę pląsał, tobie pokłonię się. Do przodu! W przód i do tyłu i w górę ręce, i tak przez cały dzień.
I jeszcze raz razem.
Dla ciebie będę skakał, będę pląsał, tobie pokłonię się.
Zobaczcie tu na panią Kasię.
W przód i do tyłu i w górę ręce, i tak przez cały dzień.
Dajesz mi radość i dajesz siłę, dajesz mi nowy dzień. Mogę się śmiać i mogę dziękować. Odczuć, że kochasz mnie. Staję przed Tobą pełen wdzięczności za moje ręce dwie. Dzięki za nogi, na
Skaczę, mogę obracać się.
I skaczemy! Skakał, będę pląsał,
Tobie pokłonię się. Kłaniamy się. Przód i do tyłu i w górę ręce i tak przez cały dzień. Dla Ciebie będę skakał, będę pląsał, Tobie pokłonię się. Przód i do tyłu i w górę ręce i tak przez cały dzień.
Dla Ciebie będę
Skakał, będę pląsał.
Wstaniemy już!
Tobie pokłonię się.
Wszyscy wstaniemy.
Przód i do tyłu i w górę ręce i tak przez cały dzień. Dla Ciebie będę skakał, będę pląsał, Tobie pokłonię się.
Wszyscy pokazujemy.
Przód i do tyłu i w górę ręce i tak przez cały dzień. Dzięki za oczy, bo mogę patrzeć na ten cudowny świat. Dzięki za usta, bo mogę śpiewać, że każdy to mój brat. Dziękuję za to, co w moim sercu mocno wyrywa się. Dzięki za każdą myśl i wspomnienie, bo głowa zdrowa jest.
Skakał, będę pląsał,
Tobie pokłonię się.
Wszyscy śpiewamy.
Przód i do tyłu i w górę ręce i tak przez cały dzień.
I jeszcze raz.
Dla Ciebie będę skakał, będę pląsał, Tobie pokłonię się. Przód i do tyłu i w górę ręce i tak przez cały dzień. Dajesz mi ziemię, na której żyję. Dzięki niej mam co jeść. Stawiasz koło mnie też innych ludzi, bym kochać uczył się. Staję tu dziś, bo mogę przyjść, uwielbiać Cię i ręce w górę
Uwaga!
Będę skakał, będę pląsał, wszyscy
Tobie pokłonię się.
Przód i do tyłu i w Ręce i tak przez cały dzień. Dla Ciebie będę skakał, będę pląsał, Tobie pokłonię się.
Klaszczemy! Dla Pana Jezusa!
Do tyłu i w górę ręce i tak przez cały dzień.
Jeszcze raz!
Dla Ciebie będę skakał, będę pląsał, Tobie pokłonię się. Kciuki do tyłu i w górę ręce i tak przez cały dzień.
I Pan Andrzej gra.